Martwy, to tam jest jeden cmentarz nieczynny, a drugi kawałek dalej czynny. Zmień miejscówkę. Mówię zupełnie serio. Przychodźcie do kościoła, żeby fiestować Chrystusa i Jego zbawienie. Amen? Dziś było wyjątkowo, ale to jest pierwsza rzecz. To jest wyjątkowe, jak Duch Święty buduje nabożeństwo. Ponieważ Adam nie wiedział, o czym ja będę mówił, a to, o czym powiedział z psalmu, jest do tego ogłoszenia, drogi bracie. Nie wiem jak u was, ale u mnie w pewnym momencie chodzenia po raz trzeci raz na Now School, bo to jest mój trzeci rok, pojawiło się zniechęcenie. Pojawiło się u was znużenie, może nie zniechęcenie, ale znużenie. Kolejna sobota. Macie tak, mieliście tak szczerze. Ja tak miałem. Myślę sobie, czy kolejny rok na pewno, a może w domu wykupię, a może, a może nie wykupię, może po wszystkim wykupię. Posłuchajcie. Dwie ważne rzeczy. Chcę, żeby w Now School wszedł Kościół, nie liderzy tylko. To jest miejsce, w jakim idziemy jako Kościół. Kolejny rok zaczyna się od marca. Nie wyobrażam sobie, żeby młodych liderów King's Kids nie było na Now School, gdzie będziecie czerpać ogień. Wszyscy wasi dorośli liderzy są w Now School. I Grek, i Erin, i Mariusz, i Wiola, i Dawid. Macie być w tym miejscu, żeby czerpać. Wiecie dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, to jest tylko sześć dni w roku. Piątek to jest, wiecie, dwie godziny czy trzy. To są, to jest tylko sześć sobót. Nie mów mi, że nie jesteś w stanie zaplanować sześciu sobót na rok czasu, że będziesz tu. Daty są dziś już znane. Sześć sobót. Posłuchajcie, ja oddałem Bogu wszystkie soboty, ogródek mi zarósł, zniszczyły się wszystkie plony, bo służyłem Bogu całe wakacje od wiosny do jesieni. No i co? I Bóg dał mi i pomidory, i buraki, wszystko, czego potrzebowałem. I nie umarłem z głodu, co widać. Z grodu, z głodu. Widzisz, bo ja już tak ogródek, grudek. To jest ważne. Chcę, żebyśmy byli w tym jako Kościół. Pojawia się znużenie. Ja mówię wam szczerze, mi też się pojawiło. Pojawia się więcej pracy. Słuchajcie, ja mam coraz więcej wyjazdów ze służbą. I kiedy mam te soboty wolne, mówię, Boże, ja muszę być na nofie, a jak potem mam wolną, to muszę być w seminarium, gdzie uczę, a potem już znowu jadę służyć. Nie mam kiedy, wiecie, nie mam takiej soboty, żeby siąść sobie przed telewizorem z kawką i odpocząć. Nie mam takich sobót, ale to jest koszt przebudzenia. I to jest koszt odpowiedzi na, modli- na Boga, na moją modlitwę, kiedy mówiłem, Panie, porusz się w moim życiu i zrób coś w nim.
Więc zaplanujcie bycie. Powiem wam więcej, nawet szkółka poprosiła, żeby rodzice opiekowali się małymi dziećmi w czasie tych nofów, żeby wasze dzieci mogły być zaopiekowane w salach szkółkowych, żebyście mogli być tutaj. Więc od marca, jak będzie ruszało, przyjdźcie. Wiecie dlaczego jeszcze? Dlatego, że to będą znowu, znowu wyjątkowi nauczyciele. Wiecie, powiem wam tak praktycznie. Kiedy my zapraszamy kaznodzieję do kościoła, to żebyście wiedzieli, ile kosztuje zaproszenie gościa. Chcecie wiedzieć? Hotel to jest z reguły około pięćset złotych w Namysłowie. Chyba że Meltari musiał spać w lepszym hotelu i ten hotel kosztował prawie tysiąc pięćset złotych.